Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was na przesłanie tygodniowe. No i kochani moi, chciałabym zaprosić Was na webinar pierwszego marca o godzinie osiemnastej. Będziemy rozmawiać o tym, jak komunikować się ze Wszechświatem, ale także jak Wszechświat komunikuje się z nami. Bardzo piękny webinar, kochani, będziemy w grupie zamkniętej na Skype'ie o tym rozmawiać. Możecie się już teraz zapisywać na królowa mocy trzydzieści trzy małpa gmail kropka com. Liczba miejsc, kochani, jest ograniczona. Webinar będzie trwać około godziny, plus do tego będziecie mieli możliwość zadawania pytań. Gdybyście mieli tych pytań dużo, to z pewnością powstanie druga część naszego spotkania. Bardzo się cieszę na ten czas, dlatego że teraz idzie wiosna, budzimy się do życia, um, i będziemy na wiele, wiele różnych tematów patrzeć już z innej niż dotychczas perspektywy. A warto wiedzieć, jak możemy bardzo szybko znajdować odpowiedzi na ważne dla nas pytania. Naprawdę, one są bliżej niż myślimy. Kochani, jest to wiedza tajemna i ona jest przekazywana tym, którzy rzeczywiście zrobią z niej pożytek. Zapraszam Was także, kochani moi, do czytań, do kosmogramu, który jest teraz w ofercie promocyjnej. To świetne narzędzie poznania siebie. Zapraszam Was także do talizmanów, a także do mm, obrazów mocy malowanych miłością, które przygotowała Beata. Moi drodzy, popatrzmy, jaka będzie energia tego tygodnia dla Was. Energia tego tygodnia. Dziewięć mieczy, karta sześciu denarów i karta siedmiu buław. Popatrzmy, czym jest dziewięć mieczy. Słuchajcie, moi drodzy, przede wszystkim to, co ja tutaj czuję, to czuję coś takiego, że w Waszej przestrzeni może jest jakaś energia strachu, energia niepokoju, energia takiego troszeczkę pisania czarnych scenariuszy, wiecie? Tutaj umysł w tym tygodniu może chcieć robić nam małego psikusa. Dlaczego? Dlatego, że jest on po prostu nadaktywny. I w tym tygodniu, tutaj taka sugestia, to Uspokoić swoje myśli poprzez uziemianie, ugruntowanie swojej energii. Jak to możecie zrobić? Możecie to zrobić na wiele różnych sposobów, choćby paląc świece intencyjne, które możecie tutaj w mojej przestrzeni zamówić właśnie na ugruntowanie Waszej energetyki, ale też możecie na przykład pójść do przyrody, do natury. Jeżeli macie inne sposoby, to chociażby kąpiele oczyszczające, kąpiele z solą. Moi drodzy, czego możecie się w tym tygodniu spodziewać? To będzie dla Was intensywny tydzień, ale mimo wszystko to będzie tydzień przywracania Was do równowagi wewnętrznej. Ja mam takie poczucie, że gdzieś jest jakaś sytuacja, która napawała Was dużym strachem, dużym jakimś smutkiem. Może coś się w Waszym życiu sypnęło, może znowu padliście ofiarą własnego umysłu, wiecie? Tak, bardzo możliwe, że tak. E, natomiast to jest czas przywracania Was do równowagi i jest tutaj powiedziane bardzo wyraźnie, na horyzoncie masz pokazaną zgodę, spokój, współpracę. W tle czytania bardzo ładna energia. Natomiast gdzieś tu się jeszcze kryje ta energia diabła, kochani. I czym to jest? To jest energia strachu. Strachu przed miłością, strachu przed relacjami, strachu przed współpracą. No, bardzo możliwe, że Wy po prostu jesteście już doświadczeni życiem i macie jakby ograniczone zaufanie co do pewnych ludzi, co do pewnych sytuacji. I tu jest właśnie też taka informacja. Mów mniej. Zobaczcie, i zgasło mi światło, tak? Eee, tak, no i to jest właśnie też, i ja to powiedziałam w tym momencie, mów mniej, tak? Tak, e, musicie być, kochani, bardziej powściągliwi e, w tym tygodniu, e, bardziej koncentrować się na swoim działaniu i bardzo mocno chronić swoją przestrzeń, ale nie na zasadzie budowania wokół siebie muru, tylko na zasadzie po prostu wchodzenia w tą energię spokoju i wchodzenia w tą energię powściągliwości, tak? Nie kierujcie się podszeptami waszych trudnych myśli, dlatego że one po prostu są jeszcze wynikiem waszych nieprzepracowanych aspektów. Popatrzmy tutaj, jak w stosunku do Was otoczenie będzie reagować. No, widzę, że tutaj mamy pazia denarów, czyli czegoś też możecie się nowego uczyć, możecie też czegoś nowego doświadczać.
E, możecie nad czymś nowym pracować. Otoczenie będzie, kochani moi, absolutnie dawało Wam okazję i możliwość do nauczenia się czegoś nowego. Będzie Wam dawało szansę, ale otoczenie, kochani, pokazuje się jako wspierające. Wspierające. Ja mam poczucie, że Wy tutaj możecie w tym tygodniu mm, czegoś doświadczać od początku. Możecie po prostu być w czymś jeszcze, w jakimś temacie, w jakimś obszarze. E, możecie jeszcze być na przykład niedoświadczeni um, i możecie z tego powodu czegoś się bać, tak? E, czyli właśnie coś zaczynacie, może odeszliście z jakiegoś miejsca, które było dla Was trudne, um, i, i coś zaczynacie nowego, tak? W czymś możecie być niedoświadczeni, czy w relacji, czy w jakiejś współpracy, ale otoczenie pokazuje się jako wspierające Was i dające Wam możliwości powrotu do równowagi. Zdecydowanie tak, kochani moi. Popatrzmy teraz na anielską podpowiedź. Zadajcie sobie teraz pytanie. Jakie macie pytanie? A ja wyciągnę kartę z odpowiedzią. Pamiętajcie, że jest to też czytanie ogólne, więc jeżeli będziecie mieli ochotę na czytania prywatne, to zapraszam do kontaktu. Odpowiedź na Wasze pytanie to nie. Hmm. No dobrze. Taka jest odpowiedź na Wasze pytanie. Dobierzmy jeszcze jedną kartę. Odpuść, ale tutaj doprecyzujmy, dobrze? Jeśli uwierzysz, kochani, ale ewidentnie tutaj wiecie, o co chodzi. Tu chodzi o odpuszczenie mm, sytuacji, która jest w Was. Tu chodzi o zmianę podejścia. Tu chodzi o odpuszczenie negatywizmu, o odpuszczenie negatywnych myśli, o to, że po prostu pozwól sobie rzucić tą kontrolę, nie kontroluj, nie kontroluj. To o to chodzi, kochani. Zwolnij przepływ, zwolnij blokady. To o to chodzi. Nie kontroluj, puść, zaufaj. Zobaczysz, jak sytuacja się potoczy. I tu jest powiedziane, jesteś gotów, tak? Jesteś gotów do nowej drogi, do nowego początku, do nowego sposobu myślenia, działania, życia w wolności od demonów przeszłości. Zobaczcie, jak się zrymowało. A że się zrymowało, to prawda Wam powiadam. <laughs> Kochani, dziękuję. Zapraszam Was do czytań indywidualnych. Ja się zakochałam w kosmogramach. Bardzo mi się ta usługa podoba. Tak, powiem Wam, że to nie jest oferta, to jest usługa. Ja się czuję jak sługa, robiąc te kosmogramy Wasze, ale fajnie, bo się pojawiają e, zamówienia i wiecie, dostaję informacje zwrotne, że dużo rzeczy się pokrywa w Waszym życiu, że dostaliście fajne wskazówki. Bardzo Wam za ten feedback dziękuję. Pamiętajcie, że też z wiedzą, którą otrzymujecie, trzeba, kochani, umieć zrobić pożytek, tak? Nie poddajemy się różnym aspektom, nawet jeżeli pojawiają się jakieś tam cienie, no bo pojawiają się, tak? W każdym z nas i w naszym życiu też. Ale dostajecie właśnie klucz do poprawy swojego życia. E, buziaczki, całuski, no i pa pa.